Chcę być jak kiedyś Messi i chcę dorównać chłopakom z klasy, bo to jest mój cel na dzisiaj. Chcę dorównać chłopakom z klasy. I mam nadzieję, że uda się. Mogę spakować wszystko do torby, aby wyjechać do Argentyny, aby mnie chociażby Messi poduczył, jak grać w piłkę i być lepszy niż klasa, bo chcę być lepszy nawet niż Piotrek z mojej klasy. Chcę być lepszy niż inni z klasy, bo to jest mój cel na całe życie. Chcę być kiedyś lepszy od klasy. Z bramkarzowi już na pewno nie dorównam, czyli Dorianowi, bo już nikt nie dorówna, bo on jest jakimś lepszym bramkarzem z klasy. I jest jak Robert Szczęsny i niż na to nic nie ma żadnej rady, więc trzeba już tutaj lecieć. Chcę być kiedyś jak Messi, bo to jest mój cel główny już. Chcę być jak Messi, bo to jest mój główny cel. Jak Messi, chcę być jak Messi. Chcę dorównać chłopaków z klasy i mam nadzieję, że mi się to uda, aby być lepszy od klasy. Bramkarzowi już na pewno nie dorównam, ale może chłopaków z ich klasy dorównam, bo może jeszcze nie za późno, bo i może jeszcze dorównam. Równa. Mam nadzieję, że się uda i będzie dobrze, ale teraz można nawet spakować do torby i wyjechać do Argentyny, aby się tam podszkolić, grać w piłkę nożną. No, chcę być kiedyś jak Messi, bo Messi to mój ideał do naśladowania. Mam nadzieję, że mi się uda. Jeszcze to nie koniec meczu, bo jeszcze zaczynamy na kolejną rundę i mam nadzieję, że wygramy. Chcę być kiedyś lepszy niż klasa i mam nadzieję, że mi się uda. No bo to jest mój cel na całe życie. Aby chociażby komuś z klasy, to jest dobry w piłkę dorównać. Równać, mam nadzieję, że się uda. Da, bo to jest najmniejsze, bo to jest mój cel. Ale trzeba lecieć już na rundę piłki i już będzie trzeba strzelić gola. Ja mogę Dorianowi strzelić gola, ale już pewnie nie dorównam.